Ej, słuchajcie, bo
Normalnie my...
nie uwierzycie.
Jest wieczorem. My oglądamy teraz jakieś quizy fajne i ten tutaj robi takie logo quizy.
I patrzcie to! Patrzcie to! Tu to jest Assassin's Creed, nie?
Logo.
To jest logo.
No.
A patrzcie to. On mówi, że to jest poprawne.
I co?
Ej, dobra.
On jeszcze więcej zrobił źle.
Tak, Dobra, słuchajcie. Patrzymy dalej.
No, patrzymy dalej.
Oglądamy dalej.
O.
Patrzymy dalej.
A teraz czas na logo Rocket League.
Mi się wydaje, że to jest to po lewej.
To bardziej ciemne niebieskie, ciemne niebieskie.
Bo ja grałem. No.
To wygląda lepiej.
Słuchajcie, to jest po lewej, nie?
Oto ono.
Okej, zrób teraz na Google.
Czekaj.
Google.
Patrzcie.
Zobaczmy, czy to było prawdziwe.
O. Czekaj, jak to było? Rocket. Ty.
No.
Kurde. No, dobrze, ale słuchajcie, to jest jakieś.
Logo Fallouta.
On robi źle.
Spróbuj je wskazać.
Fallout po lewej.
Jakie?
Po lewej.
No,
Mój tata miał Fallouta. O, sorry.
z tego.
Chodzi o
Czekajcie.
Czekaj, zobacz. O co mu chodzi?
Ej, nie wiem. Patrzcie, tu ma. Tu macie, nie? Bez kitu.
No. O co mu chodzi?
A tu. Nie no, słuchajcie, ja nie wierzę.
O, on se musi googlować to.
Dobra. Powinien to googlować, słuchajcie, nie?
No. No, weź
A nie z pamięci.
to po prawej.
Ta, to poprawię.
Pamiętasz logo Mortal Kombat?
To pomarańczowe, pomarańczowe.
Pomarańczowy.
Wygląda lepiej. Bo zazwyczaj te inne te kolory.
Czekaj, a jak to się nazywa?
Nie wiem.
Tak jest. Pamiętasz logo Mortal Kombat?
Mortal Kombat. Mortal. Mortal
To.
Kombat. Mortal Kombat. Tu już piszę.
Kombat. To jest.
Logo. Pisz logo.
<laughs>
LOL. Logo.
Dobra. No.
No, ma rację.
Tym razem ma rację. Dobra.